Siemanko widzowie, jak widzicie, dzisiaj jest akcja sianokosy, projekt B S rusza, nowe nabytki, sporo nowych nabytków, kredytu sześćdziesiąt tysięcy wzięte. Tam za chwilę zobaczycie, jak ładnie zrobiłem po ziemniakach, ładnie. I budowa rusza w tym miesiącu, w tym miesiącu, no w tym miesiącu rusza budowa. Będzie więcej kredytu dobierane, jeszcze z około sto tysięcy będzie potrzebne. O, biznes będzie się kręcił. Biznesy legalne, nielegalne, no różne. Ale na razie jeden biznes tam będzie. Potem się dostawi kilka szklarni i będzie więcej biznesów. Tylko jeden legalny na razie będzie. A potem to jak kontrole te przejdą, no to wtedy to będzie można więcej biznesów kręcić. I to, i nowy samochód jadę oglądać dzisiaj, no to zobaczycie. Jeszcze nowy samochód będzie kupiony. Kupiłem taką oto presę, mas, maskara, masyskara, nie wiem. Jak to dokładnie się mówi, ale zobaczcie. Ładna presa, prasa, presa pod tym ciągniczkiem. I kupiłem jeszcze owijarkę. Też ładna. Jak widzicie, powoli zaczynam się uzbrajać. Tutaj są trzy beleczki siana, tu są dwa beleczki siana z lucerny, tam jest kilka kostek siana, tu są trzy snopki, belki słomy. Dobra, przepalamy, jedziemy, bo to trzeba prasować. Jeszcze zobaczę na szybko. O Jezu, gdzie to jest? O już. Jedziemy sobie, jedziemy. Czekajcie. Muszę zobaczyć. A będzie chyba ok. Najpierw jedziemy prasować chyba lucernę, bo tu za dużo by nie będzie beleczek. Wtedy dwie siana dało chyba. No, a trzy, nie, dwa i dwa i tam troszkę. Truszka dało tam, truszka. Dobra. Ładnie prasuje. Teraz pewnie więcej da, bo lepszy pokaz da.
Dobra. Opuszczamy. Październik, no to ta po-, taka pogoda jest. Jest jaka jest. Już na siano nie było szans, żeby dać to. Dlatego na kiszoneczkę. Dobra. Jak patrzeć, no to ile tu jeszcze będzie? Trochę. Trochę jest. Jeszcze ponad snopeszek. Ponad snopyszek będzie. Dobra, do przodu, ruch. Od sąsiada kupiłem tego, co słomę mu sprzedaję. Sąsiad Bartosz C. Bartłomiej C. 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 Kurczę, no to może trzy będą beleczki. Tu nie kosiłem, bo się nie opłacało kosić tamtego. E no, trzech nie będzie pewnie. Ale jeszcze na łąkę pojedziemy, no. Już popatrzmy na te beleczki. Dosyć długo zwija, ale to nie ma się co dziwić, to stara ple-, pre-, prasa. Popatrzcie, jaka ciężko. Ale Pudzian wynajęty dzisiaj, więc się nie bójcie. Pomoże mi jakoś to owijać te belki. Jakoś się będzie tam wkładał Pudzian. Pudzian to silny chłop. Albo kobieta. A, tego nikt nie wie. Ale raczej chłop. Będą trzy beleczki. Widzowie. Rekord. Rekord na tej łące. A lucerny oczywiście, bo siana to pewnie więcej by było. No gorzej jak nie będzie. Naprawdę siedem procent tylko. Tak na oko brakuje. jeden procent tak na oko brakuje. No. jeden procent na oko brakuje i nie ma już nic do prasowania. A nie, jest! Widzowie, trzy beleczki, rekord.
Niech wyskoczy. Dobrze, że się nie klinują te belki w tej prasie, bo widziałem niektóre prasy, to się klinują belki tak, że, że szlak by trafił te belki. Pełen gaz. Dach, ale od razu wieje, nie, bo mnie przewieje. Zamykam ten dach. Jeszcze tu coś jest, co to jest? O skurczybyki, jakie pomysły. A czy teraz mi dach nie odleci? Nie wiem, zamykam. Ale że takie jaja tu są, że... Takie rzeczy to nie wiedziałem, że tu są. Dobra, dwójeczka, szosowa i rura. Dam trójkę nawet. Będzie trochę tych belek. O, jeszcze się jedna. Ja to będziemy to presować pół godziny, jak nie więcej, zobaczcie. Patrzcie, jaka tu dróżka mi wyszła nawet. Tu łąka, dróżka taka. Przejazd musi być. Też ładnie zbija, nie jest najgorsze. Jeszcze jedną presę muszę kupić. Kostkującą, kostkarka tak zwana. Oby mi się przydała kostkarka. Dobra, wjeżdżamy tu od razu. To nie ma co, trzeba szybko. Dobra, jeps. Przedstawię wam plany tak na szybko. Tu będzie brama. Tu będzie stała, no ten, tą rzecz. Tu będzie jakaś wiatka może. Tam też. I tam będzie brama, o, czy, czy tam gdzieś będzie tu brama wyjazdowa. Mijaki trochę zrobiłem. Kurczę. Ja i tak muszę cofać, no to od razu się pod nie to cof. O skurczybyk. Przyczepa połamana. Jaka przyczepa? Co ja gadam? Prasa połamana.
Przejedziemy tu, przejechałem. Gdzie tu teraz jakoś wjechać trzeba? Tu spróbujemy. Tyłu co? Będzie beleczek. Będzie beleczek, tyle, że... Szlak. Ja cię tyle przejechałem i, i pełen. Raczej nie dojadę do końca. Nie ma szans. Tu jeszcze myślałem nad wykopaniem stawu, widzowie. Tu bym wyciął ten zagłek i tu by było, bo tu źródło jest jakieś. Patrzcie, tu taka. I tu rów płynie, no to tu staw pasował, nie? A nie wiem, czy za dużo łąki by nie odeszło potem. Chociaż taki mały bym zrobił. A to sporo by kosztowało wykopanie znów. Co ja z tego miałem? Karpie nam święta były. No tu, tu wysech ten rów dosyć. A tam takie widać błotko.
No, ciężko miał wyjechać. Diabelec. No kurczę. Co chwilę belek. I po ziemniaku. Pół łąki będzie już, widzowie. No ale widzicie, ile ja zdążę przejechać. Mała presa kupiłem. No tak nie ma widać za dużo tych belek. Daje się na pewno więcej.
O kurczę. Co teraz? Dzięki, Pudzian. Ojej. Te beleczki to będę musiał na gospodarstwo pozwolić. A to mi Pudzian pomoże potem. Owijania na odcinku już nie będzie, jedynie owijania w bawełnę. Dobra. To tym miłym akcentem, widzowie, kończymy ten odcineczek. Na razie, cześć!